Test, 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 test. W dzisiejszym odcinku chciałbym powiedzieć o czymś bardzo oczywistym, a jednocześnie dziwnym. Czy tysiąc much jedzących gówno może spowodować nowy trend? Zapraszam. Cześć, nazywam się Maciek, to jest Fiat Marines. Tutaj zmieniamy myślenie. Zaczynamy. Tytuł: Tysiąc much jedzących gówno może spowodować, że jest ono smaczne. Hmm. I teraz dlaczego? Jest to bardzo szeroki trend ostatnimi czasy, gdyż jeżeli w TikTokach, okay, um, Facebookach, czy na przykład y, YouTubach oglądamy jakiś shit, okay, e, powoduje, że na przykład mają dużo, jest to dużo viewsów i przez to jest to niby fajne, prawda? Albo na przykład film, który ma e, powiedzmy, nie wiem, sto milionów e, odwiedzin, jest fajny? Tak budowany jest marketing w dzisiejszym czasie, więc dlatego mówię, że jeżeli, co będzie, jeżeli na przykład em, tego y, pięć milionów much zacznie zjadać gówno, może jednak jest ono smaczne. Czyli jeżeli jacyś youtuberowi, facebookowi, tiktoro, tiktorowi tam, TikTokowi ym, influencerzy zaczną nagle, albo tam gwiazdy, bo influencerzy to jest taka kiepska dla mnie nazwa, powiedziałbym gwiazdy, mając tam po dziesięć, pięćdziesiąt, nie wiem, niektórzy mają tam po, nie wiem, na TikToku widziałem jedną klientkę, co miała tam jeden coś tam miliarda. Jestem ciekaw, jeżeli nagle na przykład ona zjadłaby swojego klocka i czy byłoby to wśród followersów, wśród ludzi, wiadomo, kiepskiej, skamieniałej głowy, nagle nurtem do jedzenia takiej kupy. Oczywiście to przenośna, bo jeżeli ktoś taki nałoży melonik, okay, to nagle każdy będzie nosił melonik. Jeżeli ktoś mówi, ej, to jest złe, to nagle wszyscy mówią, to jest złe. Jeżeli jutro dana osoba powiedziałaby, że Volkswagen Golf to samochód dla, nie wiem, pedofilii, to prawdopodobnie wołał to burzę i zaraz byłyby tutaj ludzie, którzy mówili, tak, no ja widziałem, bo on też jeździł. Chciałem pokazać właśnie tym prostym takim hasłem, jak dużo ludzi w dzisiejszych czasach lgnie jak te muchy do tego gówna i po prostu przenosi to gówno dalej. Czyli w dzisiejszych czasach, jeżeli ktoś nie używa swojego mózgu, jest jak po prostu ta szarańcza tych różnych kus, które po prostu spadają do tego klifu.
Inne odcinki na Fiat Marines już pokazywały, że na przykład e, która praca jest lepsza lub e, only a dead fish swims with the stream, czyli jak e, mamy ruch wody, to ryba, która i, i idzie do sypu, to ryba, która po prostu przeskakuje, żyje, poleci dalej. Lub inaczej, ryba, która płynie pod prąd do tego syfu, zawsze gdzieś się uratuje. Ale jak widzimy, większość ludzi w tej chwili nie ma swojego zdania. Jeżeli jutro powiedzą, że trawa jest czerwona, mimo że jest zielona, to ci ludzie będą patrzeć przez jakiś pryzmat na to i powiedzą, że jest czerwona. Także w waszych miejscach pracy, w waszych, nie wiem, życiach lub y, gdziekolwiek jest jakieś community, w jakim się obracacie, pamiętajcie, że większość, która mówi o czymś, niekoniecznie ma rację i widać wpływ y, socjalnych takich norm na pojedynczą osobę. Kiedyś były takie filmiki, w którym um, jedna osoba uciekała i przebiegała przez przystanek i nagle wszystkie osoby uciekały z tego przystanku. To była taka presja. Ale w tej chwili w korporacyjnym życiu i w ogóle w życiu czegokolwiek, jeżeli powiemy, że coś jest coś innego, to znaczy, że coś jest coś innego. I tak, i, i znaczy powiemy, że jest coś innego, a reszta ludzi mówi w ogóle coś innego, to my nie mamy racji. I tak samo obecne rzeczy, czyli na przykład powiedzmy Ukraina, Rosja, tak, a nie wiem, World Economic Forum i inne, manipulują nami cały czas, okay? Jeżeli coś się powie niezgodnego z powiedzmy w tej chwili trendem, jaki jest tutaj na, u sąsiadów, no to nie, to jest się ruskim trolem. Jeżeli jednak widzimy, jak jesteśmy pozbywani kolejnych rzeczy, o nie, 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 bo jesteśmy foliarzami, tak? Także zobaczcie, jak łatwo w tej chwili manipuluje się tymi ludźmi. I bardziej jestem ciekaw właśnie, jak tytuł tego odcinka, czy jakby ktoś znany na TikToku, okay, zjadł swojego klocka, czy byłaby to moda na nowy typ po prostu <laughs> jedzenia. Jak widzimy, dlatego wynajęci są znani aktorzy przy promocji na przykład jedzenia robaków, żeby wywołać ten trend. Oczywiście wy to wiecie, ale chciałem zwrócić uwagę na taki właśnie trik typu właśnie tego filmu i nie patrz w górę, albo ostatnio oglądający właśnie The Boys polecam, pokazujący idealnie, jak wygląda nasz świat. Życie to marketing, jeden wielki bullshit. Film pokazuje co innego, a opowiada o czym innym, dlatego trzeba go tak oglądać. Więc yy, to tyle. Nie dajmy się i zawsze myślmy trzeźwo i tam, gdzie większość ma jakiś ciąg wiadomości, prawdopodobnie jest to błąd, bo już wchodzą w jakieś manipulacje. Na razie, cześć.